Zakończyliśmy tą fazę play-off na miejscu ósmym, ale to miejsce ósme jak gdyby trzeba rozważać pod pryzmat sukcesu sportowego, ponieważ mówię, plany były takie, żeby zakwalifikować się do tej ósemki przed sezonem i ten cel został zrealizowany. Runda play-off podzielona na dwa jak gdyby osobne rozdziały, Muszynianka, Muszyna i B K S Aluprof Bielsko-Biała. Muszyna na pewno była przeciwnikiem, która była dla nas do ugryzienia. Był to zespół, z którym wygraliśmy jeden raz trzy dwa w rundzie zasadniczej i poprzedni mecz przegraliśmy trzy dwa, więc zapowiadało się na, na zaciętą walkę. No niestety troszkę jak gdyby nasza sytuacja zdrowotna, kadrowa nie pozwoliła na to, ponieważ siedem zawodniczek grających od samego początku do końca. Po drodze kontuzja jednej z tych siódemki, adaptowanie młodej zawodniczki, która wracała po kontuzji, więc na pewno jest to dużo, dużo zmiennych, które wpłynęły na postawę naszego zespołu w trakcie sezonu już play-off.
Teraz siatkarki P T P S Piła mają krótki odpoczynek od parkietu. szesnastego maja zawodniczki pilskiego klubu wrócą do treningów. Faza roztrenowania potrwa do końca miesiąca. Po niej zasłużone urlopy i budowanie składu na następny sezon.